Na czwartej sesji Rady Gminy dziewiątej kadencji w dniu 27 czerwca 2024. Przechodzimy od początku. Chciałem przywitać zaproszonych gości w osobach pana wójta Zygmunta Litwiniuka, wójta gminy Tuczna, panią sekretarz gminy Małgorzatę Zińczuk,
Dzień dobry.
panią skarbnika gminy Agatę Olichwirowicz
Dzień dobry.
oraz panią Bogumiłę Dejneka.
Dzień dobry.
Witam panie radne i panów radnych. Witam jeszcze pracownika zajmującego się obsługą Rady Gminy, panią Zofię Kukawską. Witamy. Nasze obrady są prawomocne. Na 15 radnych obecnych jest 13 osób, także możemy podejmować uchwały. Kworum jest stwierdzone. Przyjęcie porządku obrad. Czy są jakieś zmiany do porządku obrad? Czy ktoś ma jakieś propozycje? Nie widzę. Więc porządek obrad pozostaje bez zmian. Tego nie głosujemy chyba, tak? Głosujemy. Więc proszę Państwa, głosujemy porządek obrad. Kto jest za przyjęciem porządku obrad, proszę o podniesienie ręki, przyciśnięcie przycisku. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Głos. Dziękuję bardzo. Wszyscy radni są za przyjęciem porządku. Dziękuję. Przechodzimy do punktu 2.3. Przyjęcie protokołu z ostatniej sesji. Protokół jest wyłożony w Urzędzie Gminy w sekretariacie w wersji papierowej. Można się z nim zapoznać, kto jeszcze chciałby. Także przechodzimy do punktu 2.3. Głosowanie. Przyjęcie protokołu z ostatniej sesji. Proszę Państwa radnych o podniesienie ręki, przyciśnięcie przycisku. Kto jest za przyjęciem protokołu? Wszyscy jednogłośnie przyjęli protokół poprzedniej sesji. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu trzeciego i podpunkt 3.1. Podjęcie uchwał w sprawie i 3.1 jest zmiana wieloletniej prognozy finansowej. Tutaj Państwo radni debatowali na komisjach. Wszyscy jednogłośnie chyba przyjęli prognozę finansową, więc przeczytam tylko uchwałę. Uchwała Rady Gminy Tuczna z dnia 27 czerwiec 2024 w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Więc przechodzimy do głosowania. Proszę o podniesienie ręki, przyciśnięcie przycisku. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Tutaj jednogłośnie również radni podjęli uchwałę. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu 3.2. Zmiany uchwały budżetowej na 2024 rok. Tutaj również przeczytam tylko nagłówek. Uchwała Rady Gminy Tuczna z dnia 27 czerwca w sprawie zmiany uchwały budżetowej na 2024 rok. Więc przechodzimy do głosowania. Proszę o podniesienie ręki, przyciśnięcie przycisku. Kto jest za? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Radni podjęli uchwałę jednogłośnie. 13 osób głosowało za. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu 3.3. Wyrażenie zgody na nabycie nieruchomości gruntowej położonej w obrębie gminy Tuczna. 3.3 w obrębie gminy Tuczna jest. Oczywiście tutaj też była prowadzona dyskusja na ten temat, więc przejdziemy od razu do głosowania. Uchwała Rady Gminy Tuczna z dnia 27 czerwca w sprawie wyrażenia zgody na nabycie nieruchomości gruntowej położonej w obrębie gminy Tuczna. Proszę o przyciśnięcie przycisku, podniesienie ręki. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Rada podjęła uchwałę jednogłośnie. Dziękuję bardzo.
Przechodzimy do punktu 3.4, jakim jest uchwała w sprawie zatwierdzenia wniosku o wsparcie ze środków Rządowego Funduszu Rozwoju Mieszkalnictwa na sfinansowanie objęcia udziałów w istniejącej społecznej inicjatywie mieszkaniowej z siedzibą w Białej Podlaskiej. Tutaj też toczyły się dyskusje na komisjach, także już nie będziemy nad tym dyskutować. Uchwała Rady Gminy Tuczna z wniosku o wsparcie ze środków Rządowego Funduszu Rozwoju Mieszkalnictwa udziałów w istniejącej społecznej inicjatywie mieszkaniowej z siedzibą w Białej Podlaskiej. Przechodzimy do głosowania. Proszę Państwa radnych o podniesienie ręki, przyciśnięcie przycisku. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Tutaj radni 12 osób jest za, z jednym głosem wstrzymującym. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu 3.5. Jest to punkt ustalenie wysokości ekwiwalentu pieniężnego dla strażaków, ratowników Ochotniczych Straży Pożarnych w gminie Tuczna. Tutaj też właśnie była dyskusja nad tym podniesieniem, także przeczytam tą uchwałę w całości, żeby Państwo wiedzieli, do jakiej sumy. Rada Gminy Tuczna w dniu 27 czerwca 2024 w sprawie ustalenia wysokości ekwiwalentu pieniężnego dla strażaków, ratowników Ochotniczych Straży Pożarnych. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2024 roku, pozycja 609 z późniejszymi zmianami oraz artykuł 15 ustawy 1 i 2 ustawy z dnia 17 grudnia 2021 roku o ochotniczych strażach pożarnych, Dziennik Urzędowy 2024, pozycja 233, Rada Gminy Tuczna ustala, co następuje. Ustala się, paragraf pierwszy, ustala się wysokość ekwiwalentu, o którym mowa w artykule 15 ustawy z dnia 17 grudnia 2021 roku o ochotniczych strażach pożarnych w następujących wysokościach. Za godzinę udziału w działaniu ratowniczym lub akcji ratowniczej w wysokości 30 zł.
Za godzinę udziału w szkoleniach lub ćwiczeniach pożarniczych organizowanych przez Państwową Straż Pożarną, gminę lub inne uprawnione podmioty w wysokości 15 zł. Ekwiwalent naliczany jest za każdą rozpoczętą godzinę od zgłoszenia wyjazdu z jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej lub rozpoczętego szkolenia. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Tuczna. Paragraf trzeci. Uchwala się uchwałę numer... Uchyla się uchwałę numer 32 łamane na 181 łamane na 22 Rady Gminy Tuczna z dnia 20 marca 2022 roku. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Lubelskiego. Dziękuję. Przechodzimy do głosowania. Kto jest z Państwa radnych za przyjęciem? Proszę o podniesienie ręki, przyciśnięcie przycisku. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Radni już zagłosowali. Oczywiście jednogłośnie. Dziękuję bardzo. 13 osób za. I przechodzimy do punktu 3.6, jakim jest odwołanie skarbnika Rady Gminy Tuczna. Skarbnika Gminy Tuczna. No tak jest napisane. Aha. No bo to nasz skarbnik przede wszystkim. Także tutaj nie wiem właśnie, czy czytać tą uchwałę całą, czy tylko. A, jeżeli będzie odwołanie, dobrze, dziękuję bardzo. Więc przechodzimy do głosowania o odwołanie skarbnika gminy Tuczna. Proszę Państwa radnych o podniesienie ręki, przyciśnięcie przycisku. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? No jednogłośnie. Tak, radni zadecydowali jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Proszę, oddaję głos pani Agacie.
Ja
Ale może jeszcze Pani się wypowie. Proszę Pani Agato.
Ja chciałam ze swojej strony bardzo podziękować za ten ostatni czas spędzony tutaj w gminie jako skarbnik i zarówno panu wójtowi za możliwość rozwoju oraz państwu radnym.
Kamerę
Mam nadzieję ze swojej strony, że zapamiętam się tylko i wyłącznie z tej dobrej strony. No i życzę wszystkiego dobrego. Zawsze tutaj ta gmina pozostanie bliska memu sercu. Także dziękuję bardzo za ten wspólnie spędzony czas.
My również dziękujemy bardzo. Myślę, że jeszcze będziemy się widzieli z Panią Agatą. Przeczytam teraz uchwałę. Uchwała Rady Gminy Tuczna z dnia 27 czerwca 2024 w sprawie odwołania skarbnika Gminy Tuczna. Na podstawie artykułu 18 ustęp 2 punkt 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku ustawy o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dnia 2024, pozycja 609, artykuł 4, ustęp 1 punkt 2 ustawy z dnia 21 listopada 2008 roku o pracownikach samorządowych, Dziennik Urzędowy z 2022 roku, pozycja 530 oraz artykuł 70, paragraf 1 ustawy z dnia 26 czerwca 1974 roku, Kodeks pracy, Dziennik Ustaw z 2023 roku, pozycja 1465. Rada Gminy Tuczna uchwala co następuje. Paragraf 1. Odwołuje się na wniosek wójta gminy Tuczna panią Agatę Olichwirowicz ze stanowiska skarbnika gminy Tuczna z dniem 30 czerwiec 2024 rok. Paragraf 2. Wykonanie uchwały zleca się wójtowi gminy. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję bardzo. Przejdziemy od razu do punktu 3.7, żebyśmy nie zostali bez skarbnika, więc powołanie skarbnika gminy Tuczna. Tutaj radni również rozpatrywali. Uchwała Rady Gminy Tuczna z dnia 27 czerwca 2024 rok w sprawie powołania skarbnika gminy Tuczna. Najpierw głosowanie.
Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku ustawy o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2024 roku, pozycja 609, artykuł 4 ustawy 1 punkt 2 ustawy z dnia 21 listopada 2008 roku o pracownikach samorządowych, Dziennik Ustaw z dnia 2022, pozycja 530 oraz artykuł 68 paragraf 1 ustawy z dnia 26 czerwca 1974 roku Kodeks Pracy Dziennika Urzędowego z dnia 2023, pozycja 1465, Rada Gminy Tuczna uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Powołuje się na wniosek wójta gminy Tuczna panią Bogumiłę Dejneka na stanowisko skarbnika gminy Tuczna z dniem 1 lipca 2024 roku. Warunki dotyczące pracy i płacy zostaną ustalone w odrębnym dokumencie. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały zleca się wójtowi gminy Tuczna. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Więc przechodzimy do głosowania w sprawie powołania skarbnika gminy Tuczna. Proszę Państwa radnych o podniesienie ręki i przyciśnięcie przycisku. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Oczywiście radni jednogłośnie przyjęli panią skarbnik. Gratulujemy. Dziękujemy bardzo.
Tak, ja dziękuję bardzo za zaufanie. Postaram się to nie zawieść i jak najlepiej pracować na rzecz gminy Tuczna. Liczę na owocną współpracę.
Jeszcze chcieliśmy podziękować właśnie pani byłej skarbnik i pani nowej skarbnik.
No. No, oczywiście. Ja jeszcze pamięć mam dobrą. <laughs> No.
Tak, pani Bogusiu, ja do pani. Witamy bardzo jako nowego skarbnika. Myślimy, że będzie współpraca bardzo efektywna. Dziękuję. Proszę bardzo.
Chciałbym podkreślić, że na pewno będzie tak jak z poprzednią panią skarbnik, gdzie przez tyle lat nie mieliśmy ani jednego takiego punktu spornego między sobą, ale myślę, że i radni też to zauważyli i między radnymi, także na pewno będzie taka współpraca.
Tak.
Życzę sukcesu.
Tak. Zawsze rozmowa.
Tak, przede wszystkim porozumienie jest najważniejszą
Jak to ja mówię, warto rozmawiać, prawda?
Tak jest.
korzyścią dla nas.
Gratuluję. Gratuluję i życzę wszystkiego dobrego na dobrą drogę.
<laughs> Na nowej drodze. Tak, jak to pani skarbnik powiedziała, nowa droga oczywiście. Dziękujemy bardzo. I przechodzimy do punktu czwartego, jakim są sprawy bieżące, wnioski i oświadczenia radnych. Czy tutaj są jeszcze jakieś pytania, coś jest niewyjaśnione? Nie, nie widzę. Dziękuję bardzo, więc przechodzimy do punktu piątego, jakim jest zamknięcie obrad. Dziękuję bardzo Państwu za przybycie. Dziękujemy.